Tak się robi biznes na Starówce. Dziś jesteśmy w kolejnym wyjątkowym miejscu w sercu Torunia. To jest galeria, Galeria MAYA u pani Mai Wolf.
Dzień
Witam serdecznie. Pani Maju, proszę powiedzieć, trudno się prowadzi galerię na toruńskiej Starówce? Albo jak dobrze się prowadzi galerię na toruńskiej Starówce?
<laughs> Jak dobrze, jak to pięknie brzmi. Tylko starówka, no nie ma lepszego. Cała kumulacja turystów i ludzi z jakimś życiem kulturalnym, tak.
Przepływ ludzi ogromny, można powiedzieć. Ale to znaczy, że tylko turyści do pani zaglądają? Torunianie są przynajmniej tacy, którzy dosyć regularnie odwiedzają, sprawdzają, co się nowego pojawia u pani w galerii.
Tak, ale no, statystyki mówią, że około 5% społeczeństwa interesuje się tylko sztuką, więc to jest dosyć wąskie grono, to są wybrane osoby. Są oczywiście z Torunia, mamy wielu stałych klientów, są z okolic Torunia, z mniejszych miejscowości, ale też przyjeżdżają z Warszawy, przyjeżdżają z Trójmiasta.
Dlaczego przyjeżdżają z Warszawy, z Trójmiasta? Bo to oznacza, że tu w galerii na przykład mogą kupić w Toruniu taniej niż w galerii w Warszawie?
Mogą kupić taniej, mogą też kupić artystów, których nie ma w Warszawie, mogą kupić tych artystów, których tam mają za wyższe ceny, tutaj taniej.
Ceny za dzieła artystów, tych polskich artystów, których pani u siebie wystawia, pną się w górę? Jest większe zainteresowanie na przykład niż kilka lat temu, czy też to mniej więcej na tym samym poziomie?
Mhm. Wygląda to tak, że bodajże w tym roku rynek urósł o 17%, rynek sztuki.
To nieźle. To doskonale.
Także zapraszam do inwestowania.
Czyli można to potraktować jak dobrą inwestycję, jeżeli szukacie na przykład czegoś, w co chcecie zainwestować jakieś pieniądze, to może to być obraz znanego polskiego artysty, bo jest duże prawdopodobieństwo, że jego cena wzrośnie za parę lat, tak?
Tak, moje jest takie zadanie, aby wyszukiwać właśnie takich artystów, którzy na pewno urosną.
A od czego to zależy? Od tego, ile lat mają obrazy, czy może od jakichś innych czynników, że one są droższe?
Od wielu czynników. No to jest inwestycja, tak samo jak przy każdej innej inwestycji ma Pan całą serię czynników i tak naprawdę jeden czynnik może zepsuć wszystko, więc
Czyli liczba wystaw danego artysty, to jak jego nazwisko często pojawia się w internecie, w prasie branżowej.
jak pracuje nad sobą, ile dzieł tworzy, gdzie się pokazuje, czy bierze udział w konkursach zagranicznych, ilu ma kolekcjonerów.
To jak to jest z panią? Bo pani jest też znaną toruńską artystką. Te ceny pani obrazów rosną, czy dlatego, że pani zajęła się galerią i promocją innych, akurat tutaj pani coś mogła zaniedbać?
No właśnie zaniedbałam.
Tak?
Tak, tak. Dopiero się wzięłam <laughs> za malowanie obrazów.
Patrząc na doświadczenia innych.
Tak. No, z jednej strony to mi też ułatwia, A z drugiej strony jakoś wcześniej nie brałam siebie pod uwagę jako artystę. Ja wiem, że to może śmiesznie zabrzmi, ale no <laughs> tak było.
Jeżeli nie widzieli Państwo obrazów Mai Wolf, to proszę przyjść tu do Galerii MAYA albo poszukać w internecie. To jest naprawdę co oglądać, tym bardziej, że to jest sztuka bardzo różna, bo na przykład też ma Pani w swoim portfolio karykatury. Jeszcze Pani kogoś rysuje?
Tak, karykatury rysuję chyba od 7 lat i z karykatur chyba jestem najbardziej tutaj znana, bo <laughs> bardzo dużo firm toruńskich, prezesów, też Urząd Miasta od czasu do czasu tutaj gości, przynosi zdjęcie, podsuwa. <laughs>
Bo to dobry pomysł. No to zapraszamy w takim razie, ale też zapytam o obrazy, o Pani sztukę, bo Pani olejami maluje, prawda?
Tak, i pastelami.
Pastele, oleje to jest także gdzieś ten realizm magiczny poza tą karykaturą, którą Pani uprawia z czysto biznesowych powodów. Gdzieś stara się Pani malować często obrazy swoje właśnie?
Żeby dojść do wprawy, trzeba malować dużo i często. To jest taki warunek.
Tak jak.
Uczę rysunku i pierwsze co, to moi uczniowie dostają taki kalendarzyk, żeby sobie odznaczać codziennie chociażby 10 minut rysunku.
Auto zostawcie albo przyjedźcie tutaj rowerem, chyba że będzie jakieś miejsce parkingowe, bo akurat nie będzie to 16 od poniedziałku do piątku lub też sobota. Zapraszamy gorąco do Galerii MAYA na toruńskiej Starówce. Byliśmy u pani Mai Wolf, toruńskiej artystki.
Dziękuję.